Kto powiedział, że tęcza musi być na niebie? Osobiście wolę oglądać tęczę z bliska. Wystarczy, że doleję tego roztworu do słoików z barwioną wodą. Na wszelki wypadek się cofnijcie. Uhu! Spójrzcie na to! Niesamowite! Uwielbiam sposób, w jaki kolory się mieszają. Zupełnie jak tęczowy wodospad. Mogłabym patrzeć na to cały dzień. Tylko kto to teraz posprząta?
Ha, to będzie trudny zabieg. Jak tam nasz pacjent? Stan pozostaje stabilny. Funkcje życiowe w normie. Dobra, nie ma co marnować czasu. Podaj środek odkażający. Już się robi. Wszystko musi być sterylne. Penseta? Ha? E, o to ci chodzi? No co ty? Nie wiesz, jak wygląda penseta? Upsy, już podaję. Przystępuję do usuwania ciała obcego. Ostrożnie. Jeszcze odrobinkę. Słabo mi? Kręci mi się w głowie. Weź to. O, o. O rany, sama to zrobię. Hej, coś tu jeszcze jest. Otworzę szerzej. Fuj, jakiś robak? Powinnaś zmienić dietę, żabciu. Już mi lepiej, już mi... Wow! Ble! Skąd to się wzięło? Nie chcesz wiedzieć. Wkładam cukierka. To najbardziej newralgiczny moment. Robi się gorąco. Wow, pocisz się jak mysz. Za to ty jesteś irytująca. Zamykam ranę. Najgorsze za nami. Przykleję od razu plasterek. Kolejna udana operacja. Uff, co za ulga. Wkrótce będziesz sobie znów rechotała, ale przez jakiś czas lepiej nie skakaj. Nie skakaj, mówię. To był długi dzień, żebyś wiedziała. To co, skoczymy na kawkę? Nie? Okej, może innym razem. Wreszcie sobie poszła, bo mam w planie jeszcze jeden zabieg. Bez obaw wiem, co robię. Zrelaksuj się. Niepotrzebne ci te nogi. Chyba nie bolało, co? Wow! Nie spodziewałam się tego. Trzeba się tego pozbyć. Wytnę wzdłuż krawędzi i odsączę płyn. O, śmierdzi. Teraz mogę odwrócić kurczaka na lewą stronę i wyciągnąć jajko. Mięciutkie.
Co tu się dzieje?
Bawimy się w operację.
Aha. W takim razie miłej zabawy.
Uwaga, będę cięła. Przygotuj się. Wow! Ale superowo! Lepiej się odsuń. Kto to przyszedł? Chyba się domyślam.
Specjalna przesyłka.
Dawaj, dawaj! No już, streszczaj się.
Nie pospieszajcie mnie. Kiepsko sobie radzę pod presją. Proszę bardzo.
Wow, spójrz na to! Dzięki!
Żaden problem.
Narka!
Do widzenia. Jakie miłe dziewczynki.
Otwieramy! Nie mogę się doczekać! Wow, niesamowite! Ale będziemy miały z tym zabawy! Na co czekasz? Wyjmuj! I tyle dodatków! Nawet wiertarka dentystyczna! Auć! Popatrz na te zębiska! Ktoś chyba nie nitkuje. Mamy przed sobą kupę roboty. Ha! Podejrzanie to wygląda. Lepiej się tego pozbędę. Dobra robota.
Chwileczkę. To zły adres. Kolejny raz mi się to zdarza. Szef będzie wkurzony.
He? Kto tym razem?
To było okropne. Myślałem, że nigdy nie przestaną płakać.
Jak on tak mógł? A tak dobrze się bawiłyśmy. Moje marzenia zdruzgotane. Jestem rozgoryczona. Napij się, Mandy. No skoro tak mówisz... Go, go, go. Wow, byłaś nieźle spragniona. E, Mandy? Dzięki, od razu mi lepiej. Mogłaś mi trochę zostawić. Mam genialny pomysł. Co kombinujesz? Zaufaj mi, to będzie rewelacja. Ale ma fazę? Jakby była w transie. No dobra, mniej więcej gotowe. Ups, ciężkawe. To dopiero wielka gęba. Zęby wykonałam z plastikowych butelek. Tu i ówdzie wcisnęłam roślinki, slime, no i robaczki. Niewiarygodne. Ja za to mam ogromną tabliczkę czekolady. Nawet nie próbuj. Co ty sobie myślisz? Musimy wyczyścić zęby. A, no tak. Mam do tego szczotkę właściwych rozmiarów. Zajrzyj do każdej szczelinki, bo ząbki mają się błyszczeć. W sumie to ciekawsze od czyszczenia swoich zębów. Dokładnie. To świetna zabawa. Udało nam się. Wszystkie zęby się lśnią. Uśmiech jak z reklamy pasty. Dziewięciu na dziesięciu dentystów by nas poleciło.
Co to za hałas? Nie można spokojnie zasnąć? Czy to wielka sztuczna szczęka? Skąd ona się wzięła? To mój szczęśliwy dzień!
Dobra, chyba wszystko gotowe. Zaczynamy? Nie ma co czekać. Speedy, przekonamy się, kto jest szybszy. Nie masz szans. Gotowi? Do startu? Start! Ale łatwizna. Spróbuj mnie dogonić. No dalej, ruchy! Kręci mi się w głowie. Wow! Auć! Speedy? O nie, zaraz przegram. Wszystko w porządku, kochanie. Starłam sobie kolano. Mamusia zaraz pomoże. Przykleimy plasterek. U, piecze! Nie podoba mi się. Jest nudny. I co ja mam tu poradzić? O, już wiem. Chodź, Speedy. Co powiedziałeś?
To wspaniały pomysł. Oto jak upiększyć plastry. Narysujcie na nim coś wesołego. Może to być wasza ulubiona postać lub zwierzak, a następnie pomalujcie farbkami. Ładne, prawda? Ten malec wygląda znajomo. Spójrz, co mam. Spróbujmy jeszcze raz. I jak, kochanie?
Wow! Jest super, mamo! To już chyba wszystkie moje siniaki i zadrapania.
Powinnaś bardziej na siebie uważać, a wyścigi lepiej zostaw Speediemu. A, i to idzie do piekarnika.
Hej, mamciu!
Witaj, skarbie. Właśnie piekę pyszne babeczki. Ojej, jaki śliczny obrazek.
To ryba. Patrz, jak pływa.
Pięknie, kochana. O nie, nie. Spójrz na swoje ręce.
Oj, mamo, chociaż jedno. Zresztą nie muszę nawet używać rąk.
Powiedziała mnie.
Ale ja chcę babeczkę.
Dość tego, młoda damo. Idziesz ze mną. Zaraz wyczyścimy te brudne ręce.
Nie, ja chcę babeczkę.
Dość. Masz myć ręce.
Hmm. To niesprawiedliwe. Oby te babeczki były tego warte. Zadowolona? Przecież myję ręce. Tak jak chciałaś. I mydełko.
To nie jest zabawne, Ashley.
Ale ja tylko zmywam farbę z rąk. Mogę tak cały dzień.
A ja poczekam tu cały dzień.
Czyżby? Tada, gotowe.
Nie, tak nie może być. Tylko spokojnie, oddychaj. Co tu zrobić? Hmm, zaraz. Już wiem, co zrobię. Zaczniemy od silikonowej foremki. Teraz włożę do niej niewielkie zabawki. Następnie zaleję ją bazą mydlaną, po sam szczyt. Trzeba całkowicie przykryć zabawki płynem. Każdy z segmentów osobno i zostawić do wyschnięcia. Teraz można wyjąć gotowe formy. Ładne, prawda? Ashley, chcesz nową zabawkę? Wystarczy, że będziesz regularnie myć ręce.
O wow! Pewnie, że chcę.
No i to rozumiem.
Prawie gotowe, mamusiu. Patrz, czyste rączki.
Świetnie. Chodźmy po babeczki.
Naprawdę? Jej!
Pamiętaj, żeby słuchać się nauczycieli. I trzymaj swoje rzeczy w plecaku. O, jeszcze jedno, kochanie. Twój nowy piórnik. W środku masz małą przekąskę. Kocham cię. Miłego dnia w szkole. Hmm? O, jakiś uczeń. Zaraz, co ty tam trzymasz? Znasz zasady żadnego jedzenia i picia. W tej chwili mi to oddaj. A teraz zmykaj. A, ta pani na mnie nakrzyczała i zabrała mój batonik. Zabrała go, tak? No to zobaczymy. Nie przejmuj się, skarbie. Mama się wszystkim zajmie. Hmm, co by tu poradzić? Zaczniemy od stopienia tych czekoladek. Teraz napełnimy nimi strzykawkę. Potrzebna też będzie słomka. Wystarczy ją nafaszerować płynną czekoladą. I wstrząsamy dla dobrego wypełnienia. Kiedy czekolada zaschnie, wyjmujemy. I wsuwamy w pusty papierek po kredce olejnej. Skarbie, nie płacz, już załatwione. Ale to tylko moje kredki. Czyżby? Bo mi się wydaje, że to czekoladki. Wow, najlepsza mama pod słońcem! No dobrze, trzymaj swój piórnik i leć do klasy. O, znowu ty. Zobaczmy, co tam masz. Niech no się przyjrzę. Cóż, tylko kredki. W porządku, możesz wejść do klasy. No już. O, mój kochany skarbek. To moja ulubiona zabawka. Wiem, sama nie mogłam w to uwierzyć. Wywrotki są ekstra. Mogą pomieścić tyle rzeczy. A ta jej przyjaciółka udawała, że niczego nie słyszy. O, patrzcie na to! Tygrys! No wiem, jak zwykle dramatyzuje. O nie, co to było? Nie! Moja ulubiona wywrotka! Muszę kończyć, zadzwonię później. Mamo, zepsułaś moją najlepszą zabawkę! Zaraz, już wiem, jak ją naprawić. Użyję tych kolorowych chrupek. Zamoczę końcówki w wodzie i je złączę. Wystarczy zbudować odpowiedni kształt, używając wody jako kleju. Wygląda nieźle. Teraz dopasuję wszystkie części. Kochanie, mam coś dla ciebie. Wow, nowa wywrotka! Brum, fajna ciężarówka, zrobiona z chrupek.
O nie! Rozbił się! Będę miał kłopoty. Hej, wiem co robić. Idzie mama, oby nie zauważyła. He? Co to jest? Hm, chyba nic. Uuu, nie zorientowała się. To najwspanialsze urodziny, jakie miałam. A teraz prezent ode mnie. Wszystkiego najlepszego. O wow, dla mnie? Jak miło. Spodoba ci się. Jest, jest, jest okropne. <laughs> W dziesiątkę, ale cię przestraszyłem. Dlaczego to zrobiłeś? Hej, wracaj! Zabierz to ode mnie. Ale to twój prezent. Zostaw mnie. Jest taki milusi, zobacz. Odczep się, nie znoszę pająków. Nawet nie podchodź. Hmm, ten balon podsunął mi pewną myśl. Patrz to. Co ty wyprawiasz? Niezłe, co? Dawaj resztę. Moje balony! Psujesz mi urodziny. Tato! Ups, chyba pora stąd zmykać. On jest wstrętny. Kochanie, wszystko w porządku? Co się stało? Powiedz tatusiowi. Chris przebił moje balony. Hmm, już wiem. Trzymaj. Nie, tatusiu, ja chcę balony. Tak, to było głupie. A co powiesz na to? Nie chcę tego. I co teraz? Chyba mam pomysł. To powinno zadziałać. Wetnijcie małą dziurkę w balonie, a następnie włóżcie do niego drugi balon. Teraz przytknijcie lejek i wsypcie do środka brokat lub konfetti. Uuu, gwiazdeczki. Pozostało już tylko napełnić balon wodą. Dobrze, że mamy ten lejek. Kiedy to zrobicie, zawiążcie wokół szyjki kokardkę. I można ściskać. Skarbie, tatuś coś dla ciebie ma. Co to jest? Jakie super! Uwielbiam to, tatku. Dzięki. Proszę, moja kochana. Super tata na ratunek. A teraz gdzie jest Chris? Ja też taki chcę.
Fajnie mieć zabawki, które umilą nam czas, ale do dobrej zabawy wcale nie potrzeba drogich zabawek. Wystarczy odrobina wyobraźności.